A dzisiaj automaty z kulkami, ale tylko i wyłącznie z kuromi! Hej słodziaki!
Ja dzisiaj jako pompompurin z moją kuromi na ramieniu.
Tak? O!
Odpakuję ten automat, zamówiłam go, słuchajcie, na internecie i ma tutaj podobno tylko i wyłącznie kulę z kuromi. Mam nadzieję, no właśnie mam nadzieję, że tutaj się Cinnamon ani My Melody nie znajdzie, ale w opakowaniu otrzymałam jeszcze te.
A czemu tam jest cinnamon?
Nie wiem, czy one są puste, czy pełne.
Dodatkowe prezenty to są specjalne!
Na sam koniec odcinka je otworzymy. Jeśli też lubicie kuromi, koniecznie zostawcie kciuka do góry,
Za chlebkowego potwora tak samo.
bo ja wiem, kto lubi kuromi.
Bad Bats oraz...
Bad Bac jest zakochany.
Tak, oraz pompompurin, którym dzisiaj jestem ja. A w tematyce kuromi oczywiście mamy tu jeszcze paczuszkę od Roxany, którą rozpakowałam już na shortsie, natomiast
Dzisiaj na odcinku również pokażę, co tutaj takiego mamy. Ale sądzę, że najpierw dajmy pierwsze minuty filmu temu automatowi. Dajmy mu szansę. Co prawda jest troszeczkę
uuu, zniszczony, ale to się jakoś ładnie rozłoży i pewnie będzie wyglądał
fancy i cute. Pipi, to jest dla mnie paczuszka.
Proszę zostawić paczuszkę.
Ona tam też miała swój gadżet.
Tutaj mamy otwór, przez który wkładamy kulę od góry, który na przykład z powrotem napełnimy, więc to jest w ogóle super pomysł na prezent, żeby to kupić, przemalować to w nawiązaniu do danej osoby, wiesz, to jest taki indywidualny prezent. Ej, ja tak chyba zrobię. Jeszcze nie wiem takiego, ale tak zrobię. I później wypełniacie go jakimiś fajnymi, śmiesznymi gadżetami, które kojarzą wam się z tą osobą. Tu mamy ten otwór najważniejszy. Pipi, czego ty tam szukasz?
Co tam znalazłaś?
Pipi, to jest śmieć, to jest zostaw śmiecia.
Tu otwieramy. Wow.
I teoretycznie powinno działać na przekręcenie. Zobaczymy, czy tak faktycznie jest.
Którą jest napisane w tą drugą. Nie, w tą czy w tą?
W tamtą.
No bo tu jest taka strzałka, a tu jest taka.
Tak. Nie, nie, nie.
Widzisz?
Nie, w tą, w tą.
Tak?
Tamta strzałka to jest do napisu.
A, okej. To kręcimy.
Trząsamy i kręcimy.
To może w drugą.
Może w drugą.
Few inches later.
2,000 years later.
Dajmy szansę, bo może kula się zablokowała.
Coś tam jest.
Jest!
Jest, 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 jest!
Zablokowała się po prostu. No dobra, zobaczmy, czy nie są puste, bo będzie mi bardzo przykro, że zostałam tak potwornie oszukana. Czy to jest kuromi? W ogóle przepraszam za moje palce, ale robiłam dzisiaj tęczową nutellę, dobrze? Więc no, i prosimy tutaj wybaczyć.
To jest pompuś.
Pompuś?
Kitek, ja chyba się niepotrzebnie przebrałam za pompusia.
No chyba tak.
Znaczy w sensie to jest ładne w sumie. To jest taki pompuś w jakimś stroju, bo tutaj mamy Hello Kitty w stroju pompusia, a tu pompuś w jakimś stroju. Uważam, że wygląda ładnie, ale no to jest moja wina. Przepraszam, to jest naprawdę moja wina, że jest tutaj pompuś, to wina mojego przebrania, to jest tylko jedna pomyłka. Kulę zostawiamy do naszego własnego automatu.
I nie tracimy nadziei, idziemy po kolejną kulę, w której...
Musimy znaleźć kuromi, bo ja chcę otworzyć paczkę od Roxany, bo tam są kuromi.
No, nie zacinaj się. Tamten się nie zacinał.
O, spadło.
Żółty jak pompuś, no to źle wróży. Jej!
Ale źle wróży i pokazała się kuromi.
Kuromi, ładna. Podoba mi się i jest takim breloczkiem.
Widzowie, dajcie znać, czy nie widzieliśmy już takiego w podobnym.
Kalendarzu adwentowym.
Tak, mam takie wrażenie lekkie, że to są te same, ale...
Kalendarzu. Nie było takiego ładnego pompusia.
No dobra, skoro...
Udało nam się zdobyć kuromi.
To przyszła pora na tą tajemniczą pakę od Roxanki.
Pipi, czy możesz zostawić folię?
Ona lubi folię.
A nie, ten.
Kuleczka.
<laughs> Kuleczka.
Pierwsze co, to mamy lampkę kuromi z Miniso. Jest...
Panienka, proszę mi tutaj nie szeleścić.
Panienka z okienka, proszę tam przestać hałasować z tyłu, co?
Dziękuję.
No.
Jest prześliczna, naprawdę, bardzo ładnie wygląda.
Tutaj sobie ustawimy nasze kuromi obok naszych Alfredów. O, naszego Badbatsa. Dzień dobry.
<laughs>
Bardzo mi się podoba i w ogóle jestem strasznie jej wdzięczna za tą paczuszkę, bo ogólnie poprosiłam ją tylko i wyłącznie o wysłanie tych uszek, ponieważ jak zobaczyłam u niej na stories, że znalazła takie, a to są właśnie moje marzenie, jeszcze brakuje mi tylko piernikowych do kolekcji, zgodziła się i mało tego, wysłała mi tyle dodatkowych rzeczy.
Poczekaj.
Tu mamy jakieś...
Różowe chrupki z Hello Kitty. Mamy Pokémon, czy już wszystkie masz?
Ej, jak te tęsknię za Japonią, totalnie.
I tutaj jeszcze mamy...
Hello Kitty! Rureczki!
Pipi też chce otworzyć. Daj.
Pipi też miała swój wisiorek. Kociakowy wisiorek, wiesz? Ładnie w nim wyglądałaś, przymierzałaś go. Fu, twoje wąsy już są takie długie. Proszę bardzo, wchodzimy tu.
Pokazujemy jeszcze piękny notatnik z kuromi. Patrz, jaki ładny, śliczny jest. Tutaj są
Mini
mini chusteczki z kuromi.
Jej. Patrzcie na moją pupcię, tak.
Puperajto. Boże, ile ty sierści tracisz.
I mi jej tą kuleczkę, przecież widać, że ona chce tą kuleczkę zdobyć.
Tą kuleczkę, patrz.
No daj jej jedną, no. Też chciała odpakować.
Idziemy do kolejnej kuli, której mamy naszą...
No halo, a to w tą.
No jak ma działać, jak w złą stronę kręci? Jest!
Jej!
My Melody będzie teraz.
O nie, nie.
Tak, się pusta.
To jest spinka po... ale ładna. To jest mini spineczka, ona jest totalnie tycia. Jest tak zabarwiona jak moje palce w tym momencie, ale jest ładna. Bardzo mi się podoba. A tobie?
No fajna, pompusiowa, tylko to nie miał być automat full kuromi tylko?
No bo ja się przebrałam za...
Pompusia i teraz nie pompuś tutaj wylatywał.
No dolejmy tutaj, znaczy dosypmy wszystkich kul.
Nie wszystkich.
A, bo Pipi się bawi jedną, to ona zostanie na koniec, tak.
Tak? Wzięła jedną?
O nie, ta jest otwarta, dobra, pokażemy ją.
A z cynamonkiem jest.
Resztę wkładamy.
Z cynamonkiem, tak myślisz?
No oczywiście.
Tak? Bo mi się wydaje, że z My Melody. Ale ładna.
No.
Jestem zawiedziona, że nie ma kuromi, ale jest naprawdę póki co bardzo ładnie.
Wiecie co? Chyba są dużo lepiej wykonane niż kalendarz.
Niż kalendarz.
Tak, zdecydowanie.
Totalnie.
Psotnik nam hałasuje kuleczką z tyłu.
Tam z tyłu gdzieś patrzcie, tam się coś rusza. Tam jest duch! Scooby-Doo, Pipi, where are you? Czy jakoś tak.
No.
Możesz to górą wyciągnąć?
Szczerze, nie będę go przerabiać. Tamten był fajniejszy, wcześniejszy.
O!
O, jest.
Jej! Mamy to i tutaj proszę pani. Wait a minute!
Dwa? Co?
Co to jest?
To jest gumka, ale taka... Ej, w życiu nie dotykałam takiej gumki do włosów.
Fajne. A ja widziałem taką. Pokaż to.
Jest taka w dotyku dziwna, ale jest bardzo ładna. Nie, jestem zachwycona, serio. Ładnie.
Pipi. Czy ona zgubiła kuleczkę i przyszła po kolejną?
Tak.
Nie, Pipi, oddaj kuleczkę.
Szejkujemy! Nie podoba mi się to, widzowie.
Daj to Pipi, to za chwilę wszystkie będziesz miała kuleczki.
A few moments later.
Jest, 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 wypadła, wypadła, wypadła.
Jest? Wow!
A ty.
Jeju. Tyle lat później cinnamon. Oj, i co ci się stało?
Ładny też. Nie.
Czekaj, jesteś pewien?
To jest ten taki truskawkowy, czy jakoś ten.
To jest... Nie, to nie jest sakura. Znaczy, tu jest sakura, ale tu są kwiatuszki po prostu. On jest taki wiosenny.
Ładny jest.
Dziwny, ale fajny, no bo wiecie, już mamy mnóstwo tych cynamonów, więc fajnie, jak wyglądają troszeczkę inaczej.
Czy da się to górą otworzyć, panie?
No może. Jest.
Dało się.
Kero keroppi to musi być.
Tak?
Kolorystycznie.
Kuromi moim zdaniem. Jest! Wreszcie kuromi kolejna. Ale uważam, że ta czarna byłaby ładniejsza. Chociaż nie, to jest ten sam kształt, ten sam. No, ten sam, tylko inny kolor.
Pipi, daj folia.
Pipi, zostaw folię, no oddawaj pompusia. Nie wiem.
Sabotażysta, proszę. Trzymaj, pusta. Pusta kuleczka.
Wyleciała fioletowa, czyli oczywiście kuromiasta, tak? I w niej mamy My Melody czerwoną, bo nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie docelowo My Melody na początku miała czerwony kapturek. Dopiero później fani chcieli, żeby miała różowy.
Nie dziwię się, lepiej wygląda w różowym.
Tak. I bardziej się odróżnia od Hello Kitty, bo Hello Kitty mi się bardziej kojarzy z kolorem czerwonym.
Wyjdzie czy nie wyjdzie? Jest!
Wyszła! Teraz coraz lepiej idzie. Ej, no halo, to jest Nemesis.
Ej, duża.
Znaczy ona jest bardzo ładna i jest taka sama. Można z niej zrobić kolczyki. Nie no, szukamy pozytywów w tym odcinku. Można z niej zrobić kolczyki, jest ładna, ale to nie jest kuromi. Ale to jest jej wielka kumpela, tak? Bo obydwie są białymi króliczkami. Oczywiście napiszcie w komentarzu, która postać z Sanrio jest waszą ulubioną. A teraz widzę od tej strony, elegancko, dobra. Mamy...
Bardzo ładne są kolory tych kulek, to muszę przyznać.
To prawda. I mamy tutaj ładną z tej serii co Cinnamon i z tej serii chyba co Pompuś.
Możliwe.
To jest Hello Kitty. Bardzo ładna.
No.
Z serii mamy podział na takie. Ostatnia, ja już cię mam.
Wow, mamy ją! No chodź tu.
Mamy ją, Pipi w tym czasie.
I oddawaj mi tamtą kuleczkę.
Pipi, oddaj kulkę tam, ale dałaś jej pustą wcześniej, czy nie?
Patrz. Nie no, ona jest nieotwartą.
Uuu, spineczka?
Pokacio. Pokacio rzeczy właśnie otwieraliśmy. Znaczy pociacio się czyta. Ja zawsze mówię pokacio, przepraszam.
Pokacio!
Otwieraliśmy rzeczy na tym odcinku, tylko i wyłącznie rzeczy z Temu, z Pokacia. I mamy tutaj do naszej woskowej serii. Też cute. No i Pipi, przyznaj się, bo ja tutaj już
Otworzyłam wszystkie. Gdzie jest?
Czy to jest ona?
Czy to jest ona, mała?
Chyba tak. No dobra, skoro mam tutaj ostatnią kuleczkę, tutaj mieliśmy 4, 11, 12 piłeczek i w sumie chyba to kosztowało z 30-40 zł, więc jest to dobra cena jak na taki automat, no.
Nie jest źle.
Wow, druga gumka! Ładna, bardzo ładna, tylko boję się, żeby to troszeczkę za mocne na włosy, będą niszczyły, ale na przykład na jakiś pluszaka, na jakąś lalkę też by fajnie to wyglądało. Bardzo mi się to podoba. Myślisz, że baterie są w tym, czy nie?
Nie wiem, zobaczymy, to jest różnie.
Z reguły mamy zapas baterii, ale czy na pewno taki?
Nie ma?
Są. Głowa, głowa, głowa ma baterię.
Głowa?
Głowa.
Tu, faktycznie, to jest na USB. Świeci się! Można to podłączyć pod powerbank, ale nie ma kabla.
Żartujesz.
No, ale no, jakiś swój znajdę pewnie. Ładny. No dobra, ja przyznaję się, że ten automat był 8 na 10. Najbardziej podobają mi się rzeczy do włosów, a szczególnie ten pompuś i ta kuromi.
Uważam, że turbo sztos. Koniecznie.
Lampka też sztos.
No wiadomo, więc super, bardzo jestem za nią wdzięczna. Dajcie znać, która z tych rzeczy podoba Wam się najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się na tym kuromiastym odcinku. Buziaki, pa!